Druga część, kolejne 15 minut, podzielimy na plecy i robimy tak. Teraz tak. 40 sekund, 20 sekund przerwy, Ten męski. Ja dzisiaj próbuję pokonać swoje słabości, wyjść na wyższy poziom. Okej. Okay. Uh, teraz to nie przerwy. Uh, uh. Ja cały pranik jadę od początku, no, no jestem już tak zmęczona, A jedziemy dalej. Kolejne tutaj moje drogie. Skłabi box. Ale box taki. Z napięciem pośladka, czyli z rotacją. I ten pokrót jest mocniejszy. Czyli walimy w ścianę. W worek. Pamiętamy o brzeszku. Tutaj jest muzyka w tle i jego trening. Natomiast YouTube pewnie mi wytnie tą muzykę. Już tak trochę będzie łyso. bardzo no, modne są takie treningi z całą muzyką, bez gadania. Uff. Kolejne ćwiczenie. I zaczynamy za 5 sekund. Idziemy sobie do deski i biegniemy. 40 sekund, rzut napięty, rzut wszystko trzyma. Oddychamy. Tak sobie widzę, że strasznie dużo moich ćwiczeń powtarza się w tym treningu. Co mnie bardzo cieszy, to znaczy, że to są właśnie ćwiczenia na gąsek mięśniowych. Czyli nasze naszej piotrki ah, mają śpiewać w Dobrze, za chwilę. Kolejne ćwiczenie. Taki spiderman, ale troszkę go bo wygląda tak. Ja mam w sumie teraz jego tempo. Więc nie jestem słaboszem. Dam sił. Tylko tak samo jak on. A widzę też, że on już jest zmęczony, moje drogie. Jest teraz chyba gdzieś tam w minuta treningu. Całość trwa 30 minut. Minut 40 Bieda. Ktoś sobie ukradł u niego. Na pewno. Ale jestem dumna z siebie, bo tak zwany hardcore heat. Jak on to nazwał. Czyli spał 500 kalorii. Póki co robię. I jeszcze żyję. Uff. Dobrze, co on podaje na myśli? O, ciężkie, czyli tak proste, peste, rzut na pięty, bardzo mocno. że odchodziło mi powierzchnię. Jedno oddychałam i pomogło. 15 sekund, to już dociągnę. Dobrze. Oddychaj, ale oddychaj. Dobrze. O, jak to boli. Uch.

Kończymy, to wstrzymywamy, dobra, ja już galaretę, po prostu galaretę, poruszam. Jeśli pójdą do góry, nie będą mu pismy. Jeszcze chwilę tak. Okej, okay. Kolejne. Czyli takie przejścia i skok. Dobra. Za pięć sekund pokazuję. Czyli idziemy sobie, dobra, tak, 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 podskok, tak, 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 podskok. Im niżej, tym lepiej. To z gumami się fajnie robi. Szybko łatwiej. nic. Zrobię się na koniec tu ściągnie, nieporządne. Musimy... O, to jest chłopak. Tego właśnie potrzebuję na lejki Czyli taki pies z głową w dół, on jest na... ...wśród ramionach, dobra.

Medytacyjną, czyli się medytujemy, wyciągamy ciało, przyciągamy obie oba kolana do klatki piersiowej. Tym się cieszy, płynie, płynie po nią, pod mnie nie. O, z nami to nie. Te ćwiczenia wszystkie się powtarzają, słuchajcie. Ale cieszę się, że osoba, która ma tyle milionów subskrybentów, to już jest chyba z 10 lat na YouTube, robi takie ćwiczenie jak my. To jest tak naprawdę zajęć Pilates, To On też ćwiczy z swoim dziewczyną mnie dziewczyna by nauczyła z takiego rozciągania, bo to jest takie typowe rozciąganie damskie, dla Wyciągamy ciało ten tak, po prostu i Teraz dociągamy ręką za stopę. Rozciągamy nasze biodra, znaczy bioder druga noga. Bez Bezami wyłączyła, słuchajcie, to ja nie, wyobraźcie sobie wysik. Ja wiem, że ty jesteś bardzo no Nosem, słuchajcie, wcisnęła. Ty jesteś taka mądra, bo ty chcesz, żeby pani się bawiła z tobą. Tak. Jeszcze chwilę. Jeszcze pozycja dziecka. Kobra robi, kobra. Wyciągamy jedną nogę, dostujemy drugą, i w ten sposób przy prostych plecach pulsujemy, rozciągamy nogę. Zmiana. A to też jest znane. W ten sposób. Wczoraj na live robiłam takie rozciąganie, przypadek, bo jeszcze tego nie widziałam, dzisiaj rzuciłam się na głęboką wodę, bo mój mąż po prostu lubi tego trenera. Generalnie on nie jest jakoś przypakowany, tylko widać, że on zawsze funkcjonalnie ćwiczy, więc jego ciało jest tak ładnie wyrzeźbione, nie jakiś przykoksowany. Ma gdzieś po 40 ten pan. Nazywa się Tiff. Jego dziewczyna nazywa się Dan chyba. I jeszcze, o, oh, to jest super, to muszę wprowadzić. Zobaczcie, jesteśmy w takim totalnym przesiadzie i rozciągamy łokciami nasze pakwiny przy prostych plecach. Idziemy sobie i teraz jest napis, great job, wspaniała robota, kreć mi się w głowie. Ok, zrobiłam. Czuję się świetnie. Czuję się silna. Jestem spocona pierwszy raz. No, ale jednak tutaj było tempo. Yy. I teraz zrobię sobie test. Jak będę czuła się jutro. Przepraszam. Jak będę czuła się jutro z moimi mięśniami? Czy na przykład byłabym w stanie zrobić taki trening z dnia na dzień? Nie sądzę. Nie sądzę. Ale zobaczymy. Teraz za do 40 minut zjem białko, żeby moje mięśnie uzyskały to, co potrzebują. I po tym białku, po tym śniadaniu później za 3 godziny będę coś jadła. Także słuchajcie, badam. Ja podzielę ten trening na dwie części. Albo nie, zostawię go w całości. Aby na początku róbcie 50% i później kolejne 50%. To jest 30 minut treningu. Możemy sobie dzielić na początku na dwie połowy. Tak jakbyśmy zrobili praktycznie 7 minutówkę z większymi przerwami. Więc polecam, rzucam to na YouTube'a, pomimo tego, że widzicie tutaj, jak ja się tutaj męczę, sapię i w ogóle. Ale też coś takiego nowego chciałam dla Was. No bo, żeby się nie nudziło. Buziaczki, kochani. Do kolejnych moich... Dziwnych pomysłów, ale wszystko po to, żeby chudnąć, zdrowiać, czuć się coraz fajniej ze swoim ciałem i z samopoczuciem. Miłego dnia.